Cześć! W tym filmie przedstawię Wam fotel matchspel z IKEA. Na szybkości zrobię rozpakowanie i złożenie tego fotela. Ogólnie trzeba poświęcić jakieś mniej więcej 20 minut na złożenie tego fotela, no i posprzątanie bałaganu po całym tym procesie. A więc zaczynajmy! W kartonie znajduje się siedzisko, oparcie, podłokietniki, zagłówek, podstawa fotela, wspornik, blacha siedziska, siłownik, zestaw kółek oraz śruby wraz z imbusem. Składanie fotela według instrukcji zaczyna się od podstawy fotela. Do podstawy zamontowałem kółka. Wchodziły ciasno z wyraźnym klikiem. Następnie luźno wskakuje siłownik do podstawy. Przyszedł czas na oparcie. Zagłówek wkładany jest do wspornika i całość przykręcana jest do oparcia. Góra skręcona, więc czas na dolną część. Podstawa gotowa, oparcie gotowe, więc czas na siedzisko. Rączka mechanizmu ma być skierowana do płaskiej części siedziska. Całość skręcana jest za pomocą 4 śrub. Wszystkie elementy gotowe, więc można zabrać się za składanie całego fotela. Siedzisko warto położyć na jakiś blat, żeby ułatwić sobie robotę. Oparcie montowane jest za pomocą 3 śrub. Analogicznie sprawa wygląda z podłokietnikami. Nie pozostaje nic innego jak nadziać siedzisko na podstawę. No i gitara, można siadać. Teraz opowiem trochę o tym fotelu po 2 tygodniach jego użytkowania. Zacznę od spodu. Kółka. Jeżeli chcemy przesunąć krzesło, nie siedząc na nim, to przesuwa się ono stosunkowo topornie, bo kółka nie chcą się obracać. Siedząc natomiast na krześle, śmigają całkiem ok.
Jedna ważna rzecz. Jeżeli będziecie użytkować to krzesło na panelach bądź na parkiecie, warto byłoby zwracać uwagę na czystość tych kółek. Bardzo szybko łapią drobinki piasku i innego syfu, przez co mogą zarysować takie powierzchnie, a już w szczególności jeśli macie na przykład panele o niskiej klasie ścieralności. Podnośnik jak podnośnik, nic szczególnego. Działa po prostu poprawnie. Podobnie sprawa wygląda z mechanizmem podnoszenia, opuszczania i przechylania krzesła, tak zwaną blachą siedziska. Jednak z małym minusem, ale o tym opowiem za małą chwilę. Idąc dalej, siedzisko. Jest wygodne i jest dość duże. Według mnie gąbka powinna być trochę grubsza, ponieważ przy dłuższym przesiadywaniu przed kompem, czyli około 6 godzin w górę, tyłek zaczyna trochę boleć od siedzenia, a waży około 70 kg. Jeżeli ma się gołe stopy na ekoskórze, potrafią się one delikatnie przykleić do niej i siedząc właśnie tak w nocy trochę to przeszkadza, bo jeżeli chcemy ściągnąć te nogi, to one generują, znaczy ściągnięcie stóp z tego siedziska generuje taki nieprzyjemny trzask. Pozostając w temacie siedziska, gdy usiądziemy na maksa w głąb fotela i zaczniemy nim ruszać na boki, będzie on miał delikatny luz. Nie wiem, z czego to wynika, no ale w żadnym stopniu nie wpływa na samo siedzenie i działanie krzesła. Idąc dalej, podłokietniki. Jak dla mnie są naprawdę ok, nie mam tutaj specjalnie się czego czepiać. Mechanizm podnoszenia góra-dół oraz przód-tył działa poprawnie, a tworzywo, z którym nasze przedramię się spotyka, jest bardzo miłe w dotyku. Czego chcieć więcej? Oparcie. Wybierając fotel nie chciałem podparcia odcinka lędźwiowego, bo zwyczajnie mi przeszkadzał. Siateczka robi bardzo dobrą robotę, plecy póki co się nie pocą. Przy wzroście około 180 cm łopatki zaczynają opierać się o element konstrukcyjny, przez co niekiedy jest nieprzyjemne uczucie. Trochę tak jak w starym Jelczu, zwanym ogórasem. Nie no, trochę przesadzam. Podczas składania fotelu coś latało w środku tych rurek i okazało się, że były to elementy metalowe po wierceniu otworów montażowych na śruby. Zaraz wam je pokażę. I tutaj macie od razu porównanie do monety 10-groszowej. Nie wpływają one co prawda na funkcjonowanie samego fotela, no ale... A i jeszcze jedno, jeśli odchylamy się na maksa, to oparcie zaczyna delikatnie trzeć o siedzisko. Wydaje mi się, że nie powinno mieć to miejsca, tym bardziej, że fotel nie był najtańszy.
Wspornik, jeżeli mogę nazwać ten element w ten sposób, jest ogólnie ok w momencie, gdy pozycja przed kompem jest prawidłowa, ale jak wiemy, czasami strzelimy jakąś krewetę, to kręgosłup zaczyna opierać się kręgami o właśnie jego ściankę. Zagłówek. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, jest naprawdę w porządku. Osobiście co bym zmienił w fotelu? Po pierwsze kółka. Fajnie byłoby, gdyby chodziły one mniej topornie, podczas gdy nie siedzimy na fotelu, no i żeby nie zbierały tyle bałaganu. 2. Zamieniłbym ekoskórę na zwykły materiał. 3. Odsunąłbym wspornik tak z 1 do 2 cm od samego oparcia. No i 4. Ekstra byłoby, gdyby była inna wersja kolorystyczna, na przykład z białymi bądź czarnymi wstawkami. Czyli białe kółka, biała lamówka na siedzeniu i biały wspornik. Podobnie z czarnym kolorem, czyli czarne kółka, czarna lamówka na siedzisku i czarny wspornik. A teraz parę technicznych zagadnień. Jeśli fotel opuszczony jest na maksa, jego wysokość od podłogi do górnej krawędzi siedziska wynosi 47 cm. Po maksymalnym wyciągnięciu siłownika wysokość od podłogi do górnej krawędzi siedziska wynosi 58 cm. Jednym słowem fotel ma 11 cm regulacji góra-dół. Regulacja podłokietników góra-dół. Jest ona sześciostopniowa. Każdy kolejny stopień to około 1 cm regulacji. Jeżeli opuścimy fotel i podłokietnik maksymalnie, to górna krawędź podłokietnika będzie na wysokości 63 cm, a po jego maksymalnym wysunięciu 70 cm. Regulacja podłokietników przód-tył. Maksymalnie cofnięty podłokietnik wystaje z jego mocowania na 2,5 cm, a maksymalnie wysunięty wystaje 7,5 cm. Zatem jego regulacja przód-tył to 5 cm. Każdy z podłokietników ma 5 stopni regulacji przód-tył. Każdy stopień to 1 cm regulacji.
Podstawa fotela ma wysokość 8,5 cm bez zamontowania kółek. Po zamontowaniu kółek wysokość podstawy od podłogi wynosi około 14 cm. Siłownik jest zwężany od dołu i jego średnica wynosi tam 4 cm. Samo zwężenie również ma 4 cm. Cały siłownik od jego podstawy do pierścienia z tworzywa ma 21 cm, a ze schowanym trzpieniem ma 26 cm. O ile dobrze zapisałem jego charakterystykę, to powinno to wyglądać mniej więcej tak. Po złożeniu całej podstawy siłownik znajduje się około 9,5 cm nad podłogą. Moja subiektywna ocena tego fotela to mocne 7 na 10. W niedalekiej przyszłości zamierzam zmodyfikować całe to stanowisko, a może i pokuszę się o zmodyfikowanie tego fotela. Film z modernizacji tego stanowiska wrzucę na kanał po ich dopieszczeniu. No, to chyba na tyle. Do zobaczenia!